Oficjalnym patronem mojego kanału jest producent kolorowych skarpet Taka Para. Witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj taki odcinek przyrodniczy. Wybraliśmy się do lasu na wycieczkę. Dzisiaj jest dwunastego lutego i przyszliśmy sobie pochodzić po, po lesie. Wczoraj było zimno, padał deszcz, a dzisiaj w nocy napadało śniegu. Także idziemy sobie tutaj, pochodzimy na ścieżkę przyrodniczą. Idziemy zwiedzać. Jesteśmy na ścieżce, ścieżce przyrodniczej Czarny Las w Milanowie. To jest Nadleśnictwo Radzyń Podlaski. I idziemy zwiedzać. Filip już się wywraca, leży w śniegu. Ania z Olgą. Olga też już się zmęczyła, dopiero weszliśmy, a już zmęczeni. Filip, co robisz? Robisz aniołka?
Tak.
Ekstra, rączki. Wstawaj, idziemy na wycieczkę. Idziemy do mamy. Drugi aniołek. No, rób aniołka. Doszliśmy do pierwszego rozwidlenia. Jeszcze nie jesteśmy na połowie drogi. Filip już się poddał. Ej, dzik! Dzik!
Dzik cię goni! Wstawaj!
<laughs>
Bo się znowu.
Mam was. Idziemy. Nasiona i siewki. Sosna zwyczajna, jakieś takie sadzoneczki. Buk zwyczajny. Zobaczymy, czy coś było przy paśniku. Paśnik pusty. Już zgnił. Ale nie było żadnej zwierzyny. Nieuzupełniony. Daszek rozwalony. Las strasznie wycięty. Zniszczony. Nie to, co kiedyś tutaj było. Ten las się nazywał Czarny Las. Tak się nazywa. A już tych drzew coraz mniej. I ja już doszedłem do ścieżki. Ścieżka bardzo fajnie wygląda. Dość długa. Na końcu, no na końcu zobaczycie, co jest. Rodzinka trochę została z tyłu.
Tam ktoś już biegnie. Jakiś biegacz. Bardzo fajna pogoda dzisiaj na bieganie. Słoneczko się przebija przez drzewa. Tu same brzozy. Brzozowy las chyba. Nie, są też inne gatunki, ale większość brzozy. Tutaj częściowo woda zamarznięta. Nie wiem, od czego to zależy, ale tam wcześniej była niezamarznięta, tutaj zamarznięta, ale powywracane drzewa. I nadleśnictwo Radzyń. Zasady korzystania ze ścieżki przyrodniczo-leśnej. Czarny Las. Że teraz będziemy tą ścieżką szli do samego końca. Ruszać się! Lewa, prawa. A jeszcze czeka nas powrót. Doszliśmy, doszliśmy do pierwszego zakrętu. Filip nie chciał iść, a jest tam daleko, nie wiem, czy go widać. Pobiegł dużo dalej. I tutaj mamy yy,
Ładne. To można traw narwać do Ani Moda.
Mama.
Ja nie, co to się...
Wszystko jest
Kleszcz się tu przykleił do mnie. Jakiegoś kleszcza mam.
Pies, mama.
Ojejku, to ty! Chodź, tylko cię mogę podnieść na plecy. Ale ja nie wstanę. O, o i następna taka kłoda się była.
Znowu jakiś dywanik. Mijam drugi raz. I dochodzimy do wieży widokowej. Wieży widokowej na bagna. Teraz można pójść do wieży widokowej albo pójść dalej tą ścieżką. I na końcu jest, yy, są dwa domki, takie palenisko na ogniska, ale my tam już nie pójdziemy, zostaniemy tutaj. Ale czarna woda.
Lecę.
No.
Jedno drzewo, dwa tam. Czego te drzewa tak... A tu muszą być pająki latem.
Jak tu wszedłeś do Filipku, co? Na dole.
Cześć Filip.
Tato!
Ale fajnie.
To jest
Zobacz.
Ała.
Co już schodzisz?
Ała. Co?
Co już schodzisz? Podejdź.
A nie stoi, czekaj.
Tu możemy się ze słoneczkiem zrobić tym.
Mama.
I jesteśmy.
Mama.
Ale fajnie słonko świeci.
O, pamiętasz, Olga,
Słonko świeci. Nie ma żadnego zwierza.
Kiwać?
No jak jesteśmy tak głośno.
Wracamy do domu. No to idziemy jeszcze na strzelnicę. No i ten szlak już mamy zwiedzony. Idziemy teraz z powrotem do samochodu tą samą drogą.
Jej.
Fajny taki spacerek. Dzisiaj jest y, sobota. Także fajnie można pochodzić, dotlenić się trochę. Trochę świeżego powietrza powdychać. Jutro pewnie zapalenie płuc. <laughs> Bo jest trochę, no nie jest ciepło. Jest na pewno na plusie, ale mocno ciepło nie jest. Także wracamy. Olga, co możesz? Idą te bąble. A Filip już na barana, nie chce iść do domu. Dobra, idziemy dalej.
Ale ja chcę iść do domu i popatrzeć.
Ale ta cisza jest rewelacyjna. Fajnie tak sobie przyjechać do lasu. Nie ma nikogo. A fajnie słychać wszystko. Super jest. Polecamy takie wypady do lasu z rodziną i nie tylko. Fajnie, bardzo fajnie. Nasza wycieczka dobiega końca. Już się robi w momencie, zaczęło się robić ciemno. Doszliśmy do takiego koła łowieckiego. Tutaj zrobiony taki domek, bardzo fajnie. Stoliki, grill w środku. E, tutaj taki lasek sosnowy, bagna. Tutaj jak byłem taki jak w wieku, wieku Olgi, kurczę, gęba zamarzła, ciężko mówić, to z bratem przyjeżdżaliśmy, łapaliśmy traszki. Tu taki kamień z grawerem.
No i wracamy do domu. Także trzymajcie się i zachęcamy do e, tego typu wycieczek. Pozdrawiam, trzymajcie się, na razie, cześć.